Hejczka moje kochani, tutaj wasz Krem z malinami, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z drugą częścią youtuberów S S-owych, którzy odeszli. Oczywiście ja nikogo nie skreślam, będzie naprawdę super, jeżeli ta osoba wróci i naprawdę liczę na to, ale po prostu patrzę to na podstawie kanału albo daty ostatniego filmiku, także zapraszam do oglądania. Pierwszą youtuberką jest youtuberka Lorri. Ogólnie na Instagramie nic nie pisała, że odchodzi czy ma przerwę. Tak samo na kanale nie ma żadnej informacji o tym. Nagrywa głównie aktualizacje, jakieś spoilery, newsy i również inne filmiki. Kiedyś sama nagram z nim aktualizację, jest bardzo fajną i miłą osobą. Tutaj macie linka, możecie obejrzeć, polecam. <laughs> Niestety najnowszy film na jej kanale ma już osiem miesięcy, więc jest to naprawdę bardzo długo.
Dobry, kochani, z tej strony wasza Lorri i widzimy się po naprawdę długim czasie. E, Nie było mnie na YouTubie um, od miesiąca. E, Naprawdę przepraszam, ja czuję się, jakby kanał już e, naprawdę umierał, mm, ale spokojnie, ja nie rezygnuję.
Mgiełka. Wiele z Was może ją kojarzyć, bo jest to naprawdę bardzo popularna youtuberka i nagrywała długo. Niestety Mgiełka chorowała na raka i niestety tą wojnę przegrała. E, jej mama próbowała kontynuować jej kanał, dalej go rozwijać, no ale wiecie, te filmy były nieregularne i było ich po prostu mało, ale i tak jestem pełna podziwu jej mamie, że próbowała jednak kontynuować jej dzieło. Mgiełka jest teraz w lepszym świecie i na pewno gdyby dalej była z nami, kontynuowałaby kanał z tak wielkim serduchem jak wcześniej.
Witajcie moi kochani, z tej strony Mgiełka i witam Was w kolejnej już S S-owej środowej aktualizacji.
Witajcie moi kochani, z tej strony Mama Mgiełki. Już tak dawno się nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy, że naprawdę się za wami stęskniłam.
Doda Equestrian ma powyżej dziesięć tysięcy na YouTube, więc już jest naprawdę bardzo duża youtuberka. Na początku nagrywała praktycznie tylko Star Stable, później zaczęło to się mieszać, wiecie, jakieś vlogi ze stajni, Star Stable, a później bardziej tylko właśnie vlogi ze stajni i takie, wiecie, prawdziwe życie. Bo ani na Instagramie, może była jakaś informacja na Instagramie, nie wiem, nie obserwuję jej. I wiecie, relacje na Instagramie są tylko przez dwadzieścia cztery godziny, więc nie jestem w stanie tego sprawdzić. Ale z tego, co patrzyłam na Instagramie, jak nie na YouTubie, nie ma żadnej informacji o tym, że odeszła. Więc no, szkoda.
Hejka, z tej strony Doda Equestrian i zapraszam Was do oglądania kolejnego filmu. Tym razem będę oceniać aktualizację, ponieważ trochę mnie w Star Stable nie było z powodu tego, że komputer miałam w naprawie i też nie mogłam dla Was nic nagrać.
Emwik. Jej kanał ani jej filmy już w ogóle nie istnieją, nie da się ich znaleźć nigdzie, po prostu usunęła wszystko. Jedyne filmy, które możemy zobaczyć za czasów Emwik, są to film hejterski, Funny Moments i jakieś inne filmiki. Ale te dwa pierwsze są najbardziej popularne. Była twórczynią bardzo kontrowersyjnych teorii spiskowych w Star Stable. Pokażę wam kawałek z tego filmiku hejterskiego, bo nie mam co innego po prostu pokazać. Bo sama jej nigdy nie oglądałam, nigdy o niej słyszałam, dopiero później kilka osób mi o niej opowiadało. Z tego, co słyszałam, oczywiście nie wiem, czy to jest prawda, bo to tylko są, wiecie, pogłoski, plotki, odeszła właśnie przez to, że spadła na nią fala krytyki i po prostu tego nie wytrzymała. Ale powiem wam, że jej teorie są bardzo mocne i fajnie by było, gdyby były prawdziwe, bo to by było, wiecie, takie mroczne Star Stable, ale wątpię, bo jednak to jest gra, wiecie, family friendly i to bardziej, wiecie, kochajmy się wszyscy niż takie, wiecie, jakieś teorie spiskowe, takie bardzo mocne.
Witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo przeserdecznie w kolejnym odcinku z trzech przerażających rzeczy w S S O. No więc tak, ten odcinek jest dość długo wyczekiwany, ale że was wszystkich kocham i staram się na bieżąco spełniać wasze prośby, postanowiłam nagrać kolejny odcinek z waszej ukochanej serii. Teraz mam dla was taką promocję. Jeżeli pod tym odcinkiem wbije dużo lajków, pięćset plus lajków,
Kolejną youtuberką jest Katalin Greencake. Nagrywała głównie let's playe, często też nagrywała z Mirandą Estweb, czyli Lukrecją, ona była ciastkiem. Bardzo różne filmy, czasami aktualizacje, czasami zupełnie coś innego, czasami Q and A, naprawdę wiele filmów. Ostatni jej film był cztery lata temu, więc jest naprawdę długi czas. Jedna jej informacja na jakby temat odejścia jest taka. Wiele osób, które ostatnio spotkałam w grze, pytało o termin nowych odcinków. Co gorsza, niektórzy pytali: Katalin, dlaczego porzuciłaś kanał i S S O? Otóż wyjaśniam, nie zostawiłyśmy kanału ani S S O. Tak długa przerwa została spowodowana moją nową szkołą. Jak wiecie, jestem teraz w pierwszej klasie szkoły średniej, więc potrzebowałam wolnego czasu na pokazanie się z jak najlepszej strony, ogarnięcie ocen i skupienie się na nauce. Poza tym musiałam się też przyzwyczaić do dużego materiału nauki i pogodzenie go z poświęceniem czasu dla mojego konia oraz drużyny. Jestem przewodniczącą klasy zastępową i mam konia, co pochłania naprawdę wiele czasu. Niedługo odcinki zaczną pojawiać się znowu, nie znam dokładnego terminu, ale już nie mogę się doczekać i mam nadzieję, że zrozumiecie. I jest to jedyna informacja, jaką dostaliśmy. Jest to informacja, była napisana cztery lata temu, więc do teraz nie wiemy, co się stało i co się dzieje.
Jestem na koncie Wiolki. Hej wszystkim, tutaj Caitlin, jestem na koncie Wiolki Mirandy. Pojadę ją sobie przebrać, bo wygląda troszkę jak wieśniak. Troszkę bardzo.
Ahoj, tutaj Caitlin Greencake, czyli Ciastko i Miranda Eastweb, czyli Lukrecja. Hejka! Witamy w kolejnym, czyli dwudziestym piątym odcinku z gry.
Kadema nie ma jakoś bardzo dużo filmików na YouTubie, głównie zajmowała się aktualizacjami, ale był jakiś jeden teledysk, Alicja i jakiś inny film. Nie dostaliśmy żadnej, ale to żadnej informacji na temat jej odejścia.
Cześć, witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku ze Star Stable Online. Kolejna środa, kolejna aktualizacja i kolejne konie do kupienia. Jestem jakże szczęśliwa. Moje pieniądze, moje pieniądze, moje biedne pieniądze.
Czarna Pantera nagrywała wiele serii, jakieś realistyczne S S O, wchodzenie na konta widzów i wiele innych filmów. Niestety nie udziela się już od roku, nie ma żadnej informacji ani na Instagramie, ani na YouTubie. Jedyną informacją, jaką dostaliśmy, jest bardzo długi wpis na społeczności. Siemka, przecinek, żyje, kropka.
Cześć wszystkim! W tym filmie zobaczycie, jak skończył się nasz wyjazd z Royal nad jezioro oraz jak wyglądały jej urodziny. No i jeszcze parę innych rzeczy.
Yoshi. Nie ma jej już od jedenastu miesięcy, ale jej filmy były mega, po prostu takie, wiecie, kreatywne, jakieś czołówki bajek w S S O, Świnka Peppa i różne jakieś takie śmieszne na krótkie filmiki. Bardzo fajne. Niestety nie mamy żadnej informacji o jej odejściu.
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
I telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy dla was nowy film.
Uwaga, Smerfy, zbliża się niebezpieczeństwo! Kryjcie się, to Gargamel!
O, jak ja nie cierpię smerfów!
Lilinu, czyli inaczej Lena Northwater, nagrywała wiele bugów i różnych innych filmów. Na jej kanale ani na Instagramie nie mamy żadnej informacji na temat jej odejścia i czy kiedyś wróci. Ale ja mam, ja znalazłam. <laughs> Napisała pod moim filmem z pierwszą częścią youtuberów S S O, którzy odeszli. Sobie dodałabym jeszcze Lena Northwater. Mam nadzieję, że wrócę kiedyś, ale nie mam pomysłu na content. Więc wiecie, jest szansa oglądać S S owego YouTube'a, także jest szansa na jej powrót.
Hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj Lord Water. Jestem tutaj dzisiaj z Diną, która pomoże mi w bugu. Bugu, dzięki któremu będziemy mogli lonżować naszego konia. A więc bez zbędnego gadania.
Okej, to już wszystko, co dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę i suba, będzie mi niezmiernie miło. No i do zobaczenia. Pa!